Cześć, tu Patrycja Goch z Unidevelopment. Pewnie spodziewacie się tutaj dziennika budowy. Jednak nasza inwestycja Kusocińskiego została w obiecanym terminie oddana do użytkowania. Zatem już dziś zapraszam Was na spacer po wykończonym budynku. Inwestycja na Gdańskiej Morenie realizowana jest zgodnie z wymogami certyfikacji BREEAM. Z myślą o przyszłości na każdym etapie prac wdrożyliśmy szereg rozwiązań ekologicznych związanych z zarządzaniem wodą, zapobieganiem skutkom ocieplenia klimatu. Wnętrza lokali są przestronne i funkcjonalne, a ich wysokość to aż 270 cm. W każdym mieszkaniu, w zależności od kondygnacji i umiejscowienia, znajduje się w pełni wykończony balkon, taras lub ogródek. Samo mieszkanie to nie wszystko. Ważnym aspektem życia codziennego są dodatkowe miejsca do przechowywania oraz miejsca postojowe w hali garażowej. A na posiadaczy rowerów będzie czekać rowerownia ze stacją naprawczą. Całodobowa ochrona, monitoring, wideodomofony i pełne drzwi antywłamaniowe zapewnią mieszkańcom bezpieczeństwo. Architektura osiedla Kusocińskiego jest przemyślana. Jasna elewacja budynku nadaje w całości elegancji i lekkości. Tę ścianę już niebawem ozdobi mural projektu studentki ASP. Umów się na spotkanie w biurze sprzedaży i zamieszkaj na Gdańskiej Morenie już dziś.